Ja i Maria przez wiele lat nie pozwalaliśmy sobie na urlop. Praca i domowe obowiązki nas wykończyły. W końcu podjęliśmy decyzję, że nadszedł czas na zasłużony wypoczynek. Ale martwiła nas jedna rzecz. Jak zostawić nasze zwierzaki i rośliny? Maria była bardzo przywiązana do swoich kwiatów, które stały na parapetach, a w ogrodzie miała rabaty wymagające podlewania. Nasz kotek Mruczek i pies Azor również wymagały codziennej opieki. Na szczęście nasza sąsiadka Kasia, która była w domu z dzieckiem, zgodziła się pomóc. Powierzyliśmy jej dom i ogród, a my mogliśmy wyjechać spokojni. Urlop był cudowny. Korzystaliśmy z uroków plaży, pływaliśmy i odpoczywaliśmy. Wracaliśmy zrelaksowani i pełni energii. Kasia kilka razy dzwoniła, zapewniając, że wszystko jest pod kontrolą. Po powrocie do domu byliśmy w szoku. Krzewy owocowe uschły, kwiaty przy płocie zwiędły, a kwiaty w doniczkach były wystawione na słońce i wyglądały na zniszczone. Kasia, widząc nas, podeszła z radością. Co tu się stało? Zapytała Maria, nie kryjąc zdziwienia. Kasia z dumą tłumaczyła, że zrobiła wszystko, by poprawić wygląd naszego ogrodu. Była przekonana, że teraz wygląda lepiej. Maria była załamana. Wszystkie kwiaty były zniszczone i musiała zaczynać od zera. Po tym wydarzeniu Maria przez długi czas unikała rozmowy z Kasią.